Yo! Chudy Koksu wpada na poprawiny i odpala największą bombę. Druga wersja Iskierki to czysty rock. Gitary wyją jak syreny na osiedlu, a serca płoną jak scena na festiwalu Tomorrowland. A dzisiaj jest też dwunasta rocznica ślubu, więc dedykuję ten kawałek mojej żonie. Stoję w garniaku z wesela i mówię: kochanie, dziękuję ci, że jesteś i że trzymasz tego koksa przy życiu. A dla reszty od teraz Iskierka to jest wasz hymn na wesela, na poprawiny, na podziękowania i na miłość, której nie ma końca. Iskierka na rockowo rozwala sufit, rozwala parkiet, rozwala duszę. Wybierzcie swoją lepszą wersję. Wpadajcie na konto Mighty Slim Johnny'ego na YouTube i Spotify. Notabene de facto. A wy jak wchodzicie jeszcze swoje garniaki? Pamiętajcie, nie ma lipy, jest melisa i nowa tradycja weselna. Yo!
Łączy nas iskierka, co powstała z nas. Łączy nas gwiazdka i jej wewnętrzny blask. Łączy nas wszechświat, za który bym zmarł. Łączy nas ona, bo to nasz cały świat.